Strefa komfortu w galerii Libero. W miejscach publicznych coraz częściej powstają strefy coworkingowe, w których można zająć się pracą lub nauką. Jedna z ładniejszych, jakie można spotkać w Polsce, znajduje się w galerii Libero w Katowicach. W galerii Libero strefy tej nie przeznaczono jedynie do pracy. Drugim jej zadaniem jest możliwość odpoczynku, na przykład po kilkugodzinnych zakupach. Na najwyższym piętrze wyznaczono obszar osłonięty wieloma kwiatami, między którymi znajdują się drewniane leżaki oraz bujane ławki. Piękna fontanna z powoli spływającą wodą pomaga wyciszyć się i zrelaksować. Obok leżaków są listwy z gniazdkami, aby podłączyć laptop, telefon lub czytnik e-book do ładowania, co umożliwia dłuższe spędzenie czasu. Nieco dalej, dla tych, co wolą siedzieć przy stoliku, również znajdą się miejsca. Oprócz gniazdek dodatkowo zamontowano lampki. Widziałam, że ludzie różnie spędzają tu czas. Pracują na laptopach lub telefonach, czytają książki, umawiają się na podpisywanie umów z agencjami nieruchomości, a nawet umów o pracę. Niektórzy po prostu przychodzą usiąść na chwilę i odpocząć. I to wszystko za darmo, tylko trzeba pamiętać, aby zachować ciszę.
Zasubskrybuj.